Na Wyspie Młyńskiej.
A płyniemy teraz z prądem rzeki.
Parku Muzyki. A, do góry! Pan Twardowski!
Powiem wam, że nie wiem, o co tu chodzi, ale...
O, kocham ciebie, malutki.
Pokaż. Odcinek PolAfri, kolejny. Dużo różnych, niezwiązanych ze sobą scen. Jedyną wspólną ich cechą jest czasokres nagrania, czyli no wakacje dwa tysiące dwudziestego drugiego, które już się tu powoli kończą nam. Wszystko prawie z Bydgoszczy, trochę spoza, ale to już zobaczycie sami. Kto jest pierwszy raz na moim kanale? Proszę dać znak w komentarzu, bo bardzo mnie interesuje, jaki jest odbiór tutaj wśród nowych osób. Zachęcam wszystkich nowych i starych bywalców do też śledzenia, nie lubię tego pojęcia, ale <laughs> takie jest, mnie na Instagramie. Ja tam mam login, nick, cokolwiek, donbigosso dwa tysiące dwadzieścia dwa. I tam wrzucam ostatnio takie krótkie ciekawostki na temat Gambii, Afryki, których na YouTubie tu nie będę teraz wrzucał, bo właśnie one są takie idealne, mi się wydaje, na krótkie filmiki tam. A tutaj są takie materiały ogólnie dłuższe do posiedzenia przy śniadaniu, kolacji, obiedzie i obejrzenia sobie nasze życie tu w Polsce mieszanej naszej rodzinki. Tak sobie pomyślałem, że w sumie tak nawet jak tego mało kto ogląda, to za dwadzieścia trzydzieści lat to dla mnie, dla nas to będzie taki super materiał, dlatego y, obiecuję wam, że mimo nie za często to będę cały czas tu publikował, po, ponieważ no, z czasem różnie bywa, ale zaprzestać nie zaprzestanę, bo nawet jak będzie po dziesięć odsłon, to mnie to nie interesuje, bo to jest też dla nas i to będzie kiedyś swego czasu bezcenne, nie? No, pozdrawiam, zapraszam do oglądania.
Super jesteśmy. Hejka, bawię się nowymi, najnowszymi Moji Bobsami, no bo one były już kupione.
Mamy z Ewą po sześciu, a, ra a razem będziemy miały chyba dwanaście.
Ale te dwa, ale te dwa w środku, one są stare. Dlatego one nie są nowe.
A te wszystkie są nowe. Ja ma mamy tu, tu też jednego.
Hej! Jem arbuziki.
Jesteśmy na Wyspie Młyńskiej i pływamy. Ja mam strój kąpielowy. Dzień dobry.
Jesteśmy w sklepie.
Tak. Super!
A co kupujemy?
Kupujemy strój
Co?
strój kąpielowy.
No może też. A co mama kupiła?
Ryba.
Rybę. A teraz idziemy mięso. Tam jest bardzo zimno. Dobra.
Susz? A nie ryż.
Dobra. Witam wszystkich miłośników PolAfri. Jesteśmy w Bydgoszczy. Razem z moim bratankiem Tymoteuszem śmigamy sobie na tych kajakach. Nie, Tymek, podoba się? Tak to wygląda. Płyniemy teraz z prądem rzeki. Ty, a nie patrzyliśmy, o której wzięliśmy ten rower. Trzeba będzie ten, no tam zaraz z dziesięć minut, nie? Myślę.
Six four one. Inną grę. Six. Six one.
Głośno, tu mów, do tą stronę zawsze.
Jesteśmy w parku muzyki.
Siema.
Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przejrzeć się w marszczonej deszczem wodzie, nie przejmując się ulewą czując jak krople deszczu na wierzchu, ze złożonym parasolem na
Siema.
Cześć!
Ewcia.
Hej, tatuś.
Gdzie wy jesteście?
Widzę, gdzie jestem!
Ewa, możesz tu być, ale ja widzę. Ewa, możesz
Ja widzę, gdzie jestem!
Ewa, możesz
O nie, Zosia jest dalej mnie!
Ewa, możesz...
Czy tutaj wspólne?
Nasze?
Z domu? Jakie? Powiedz, Maria, kto ci zabrał zabawkę?
Em, ta foka i taki smok i niebieski smok i fioletowy i renifer.
Chodź tu. Co się stało?
Zgubiliśmy zabawki odnalazł.
I co, znalazły się?
Tak, bo dziewczyny je wzięły. W samolocie! A, do góry! Zośka! Wierzę w ciebie, zawsze masz... Cześć! Jemy lody ekipy i z tego okna żółtego będzie, wy... będzie wychodził pan Twardowski!
Tak, Maria?
Tak.
Tam jest to okno, o, które widać na środku. No i co się dzieje, dziewczyny?
Pan Twardowski wychodzi.
Tutaj odwróć.
Tu pan Twardowski wychodzi. Maria pan Twardowski.
Słabo widać trochę pod słońce, ale...
Nie, on się rusza.
Aaaa! Epcia! Żona! Żona! Powiem wam, że nie wiem, o co tu chodzi, ale czego się nie robi dla żony. Afrykańskie schematy. Palimy liście te, no, łupiny z cebuli. Spoko, no. Raczej nie grozi zapaleniem domu.
Cześć, właśnie będziemy zabawkę moczyć tu i zobaczymy dinozaura.
Tak, bo się rozbije wtedy, no i
Wkładaj.
Eksperyment. Weź rękę.
Kiedy się roz... Kiedy to się roztopi? Czekajmy. Trzeba pomieszać.
Dziabnę go. Może zepsuty jest.
Na pewno nie.
No dobra. Koniec eksperymentu, nagramy jak się otworzy.
Już widzę trochę kolor. Widziałam, białe było.
Mieszamy, mieszamy, zobaczymy co się dzieje.
Kolor już.
Wykluł się, popatrzcie, jaki słodziak. O, kocham ciebie, malutki.
Pokaż go. O, jest.
Zaraz pokażemy nowy filmik o czymś strasznym. Na pewno nie będzie dla was straszne.
Ja.